Julka, zbieraj swoje rzeczy, przeprowadzamy się. Dokąd, mamo? Co się stało? A to, że będziesz miała nowego ojca. W sensie nowego. A tata? Odchodzę od niego, co tu jest niezrozumiałego? Będę mieć nowego męża, normalnego, prawdziwego mężczyznę, a nie tego lenia, twojego tatusia. Gdyby nie ciąża, nigdy bym za niego nie wyszła. Julka niczego nie rozumiała, co się dzieje. Matka i ojciec ciągle się kłócili, ile siebie pamięta. Wszystkie kłótnie wszczynała matka. Wszystko jej nie pasowało. Pensja za mała, mieszkanie ciasne, samochodu nie ma i on sam jej nie odpowiadał. Julka też często dostawała. Oto urodziłam sobie na głowę, taka sama wredna i uparta. Jak jej ojciec. Jeszcze do niego podobna. Całe życie mi zepsułyście, żyję i cierpię. Julka nie słyszała od mamy żadnych miłych słów. Za to ojciec często głaskał ją po głowie, kupował słodycze i zabawki w dzień wypłaty, za co potem dostawał burę od żony. Ale po co jej taka sukienka? Co siedzisz, smarkasz, zbieraj rzeczy. Wychodzimy teraz. Dość tego już. Mamo, a dokąd pójdziemy? Pójdziemy do wujka Jurka, ma trzypokojowe mieszkanie i pieniądze, nie tak jak ten. Poznałam go w pracy. On pracuje jako kierowca, dorabia, rozwiódł się z żoną, nie ma dzieci. Julka niechętnie zaczęła pakować rzeczy. Nie chciała nigdzie iść, ale nie miała wyboru. Przywykła słuchać się mamy. Ojciec wyjechał na kilka dni do rodziców na wieś, nawet się z nią nie pożegnał. Dziadków widywała rzadko, raz w roku jeździła z ojcem na wakacje. Oni ją kochali, babcia karmiła pysznymi pierogami, dziadek zabierał ją na ryby. Mama w ogóle z nimi nie utrzymywała kontaktu. Nazywała ich nieudacznikami i sknerusami, bo nie pomagali pieniędzmi. Dla niej wszystko sprowadzało się do tego. Z walizkami w rękach Julka i jej mama skierowały się na przystanek autobusowy. No to zaczynamy nowe życie. Wujek Jurek okazał się dużym mężczyzną z rozczochranymi włosami i niskim czołem. Przypominał neandertalczyka z podręcznika do historii. Cześć, Julka, matka nie mówiła, że jesteś taką wielką klaczy. Hektarów, hektarów, witam. Julce od razu się on nie spodobał. Jeszcze ją klacznią nazywa. Tata nigdy by tak nie powiedział. Oto twój pokój, siedź cicho, muzyki nie włączaj, bo znam was, małolaty, jakąś głupotę słuchacie. Lubię ciszę, zrozumiałaś. Będziesz gotować, sprzątać, prać, nie za piękne oczy tu mieszkasz. A ty, Walka, podziękuj, że cię ze sobą wziął. Jureczku, dziękujemy ci, nie zawiodłyśmy się. Idź do pokoju, Julka, rozpakuj rzeczy. A ja zajmę się kolacją. I zaczęło się ich nowe życie.
Każdego ranka mama budziła Julię i zmuszała ją do przygotowania śniadania dla wszystkich. Najpierw jedli mama z Jurkiem. Potem Julia dogryzała resztki. Po szkole trzeba było pójść do sklepu i przygotować kolację. Mama pracowała na zmiany jako pielęgniarka w szpitalu. Kiedyś Jurek przyszedł pijany, kiedy Julia robiła lekcję. Bez pukania wszedł do jej pokoju. No co, jedynaczko, uczysz się, pokaż dziennik ojcu, ja mam innego ojca i nikt nie sprawdzał lekcji. Sama się dobrze uczę, jak tak do starszych mówisz. Mieszkasz u mnie, jesz, pijesz, a ja nie jestem twoim ojcem, musisz się mnie rozliczać. Gdy matki nie ma, zajmę się twoim wychowaniem. Powoli zaczął rozpinać pasek przy spodniach. Julia przeraziła się. Nigdy jej nie bili pasem, w ogóle nikt nie podnosił na nią ręki. Tylko czasem mama mogła dać klapsa. Mnie nie można bić. Wszystko mamie powiem. Hektarów przestraszyłaś. Wychowam cię na porządnego człowieka, jeszcze mi podziękujesz. No dawaj tu ten swój tyłek, ukaraję jak należy. Tylko tak mnie ojciec wychowywał. W tej chwili do mieszkania weszła mama. Jurek, co się dzieje? Krzyknęła. Walka, ty czego przyszłaś? Przecież masz nocną zmianę. Poczułam się źle, zwolniłam się, a ja zamierzałem twoją córkę rozumu nauczyć. Pyskuje, hardo się zachowuje ta smarkula. Postanowiłem zająć się jej normalnym wychowaniem. Na pewno nazbierała dwójek, siedzi teraz i się uczy. Jurek, idź spać, znowu jesteś pijany. A ty co tu wtrącasz? Żeby mnie uczyć. Zaraz i tobie przyłożę. Mama wyprowadził Jurka z pokoju Julii i zamknęła drzwi. Rozległy się krzyki i hałas. Julia wyszła z pokoju, chwyciła kurtkę i wybiegła z mieszkania. Nerwy miała na wyczerpaniu. Jeszcze tylko tego brakowało, żeby ją bił jakiś facet. Była zła na mamę. Dlaczego jej się nie żyło z ojcem? On nie pił, był spokojny i kochał ją bez względu na wszystko, a Julia uwielbiała jego. Pospacerowana pół godziny na ulicy, Julia wróciła do mieszkania. Matka siedziała w kuchni, przykładając do twarzy worek z zamrożonym mlekiem. Mamo, on cię bił. To nie twoja sprawa. W ogóle tu nie ma dla ciebie miejsca. Jutro zbieraj się i idź mieszkać do ojca. Jurek może i głupek, ale jest prawdziwym mężczyzną. Już wyrosłaś, boję się, że zaczęłabyś na niego zwracać uwagę. A ty byś mu się nie opierała, znam was, kokietki. To mój mężczyzna, jasne. I nie dam go sobie odebrać. Dobrze, że dziś tu weszłam, bo inaczej byś go uwodzić zaczęła, widzę, jak oczka ci biegają. Julia w szoku słuchała matki. Prawie umarłam ze strachu, jak ty możesz takie rzeczy mówić. Po co mi ten facet, mamo? Aha, nie gadaj mi tu.
Jurek, moja ostatnia szansa. Mam już 40, rozumiesz? W takim wieku trudno kogoś znaleźć. A ja mam kobiece potrzeby. Twój ojciec w tej kwestii był do niczego. Więc nie przeszkadzaj mi w budowaniu szczęścia. Julia wbiegła ze łzami do swojego pokoju. Wiedziała, że matka jej nie kocha, ale nie do tego stopnia, żeby zazdrościć jej konkubenta. Przecież Julia ma zaledwie 14 lat. Wyrzuca ją z powodu jakiegoś faceta. Ostatnia szansa. I gdzieś tam córka. Julia spięła swoje rzeczy w torbę i poszła spać, nastawiając budzik na 6 rano. Matka z Jurkiem wstaną później, ona zdąży wyjść niezauważona. Julia siedziała na grobie ojca i wspominała. Minęło 16 lat, ale wydawało się, że wszystko stało się dopiero wczoraj. Gdy rodzice się rozwodzili, Julia postanowiła zostać z ojcem. Matka, nie kryjąc radości, straciła ręce w sali sądowej. Ojciec był szczęśliwy, że córka będzie z nim mieszkać. Matki nie widziała przez miesiące. Czasem przychodziła i czekała na Julię pod szkołą. Cześć, córeczko. Przyszłam. Nie mogłabyś poprosić ojca o pieniądze, jakbyś potrzebowała na sukienkę lub coś innego. Pilnie potrzebuję pieniędzy. Niczego prosić nie będę. Masz teraz nowego męża, to od niego proś. Ja proszę dla niego. Wplątał się w kłopoty, pilnie potrzebuje pieniędzy. A ojciec zawsze ci pomagał, możesz go łatwo poprosić o pomoc i dla mnie. Tak, jasne. Zamiast mi pomagać, tylko pieniądze wyciągasz. Za to masz prawdziwego męża obok. A o mnie pamiętasz tylko, gdy coś potrzebujesz. Nie jesteś moja, cała w ojca, za co cię kochać. Powiedz dziękuję, że cię urodziłam. Dziękuję. I więcej nie przychodź. Łzy zdradziecko spływały po jej policzkach. Dlaczego matka jej tak nie kocha? Jak można nie kochać własnego dziecka? Po skończeniu szkoły Julia wyjechała studiować na uniwersytet. Dostała się sama, na budżet. Mieszkała w akademiku, ojciec pomagał jej finansowo. Po otrzymaniu dyplomu wyszła za mąż za kolegę z roku, Iwana. Ślub był skromny, jak tego chcieli. Teściowa ciepło ją przyjęła, Julia szybko się z nią zaprzyjaźniła. Rodzice Iwana kupili im mieszkanie, a ojciec Julii pomógł z remontem i dał pieniądze na meble. Po raz pierwszy Julia czuła się kochana i szczęśliwa u boku męża. O matce nic nie wiedziała. Ojca odwiedzali od czasu do czasu, on nadal mieszkał sam. Zaprzyjaźnił się z zięciem, razem chodzili na ryby i dyskutowali o piłce nożnej. Ale wszystko byłoby dobrze, gdyby Julia mogła zajść w ciążę, chociaż u obojga z nich zdrowie było w porządku. Minęło kilka lat po ślubie. W końcu test pokazał dwie kreski, doczekali się tego. Julia i Iwan od razu przekazali radosną nowinę jego rodzicom. Pozostało jeszcze poinformować ojca.
Julia wybrała jego numer, ale ojciec nie odbierał. Dzwoniła i dzwoniła, ale w odpowiedzi tylko sygnały. Zaczęła się niepokoić. Następnego dnia pojechali do niego do domu i znaleźli go martwego. Sekcja zwłok wykazała zawał serca. Radosne wydarzenie zostało przyćmione żałobą. Tata tak i nie dowiedział się, że wkrótce zostanie dziadkiem. Julia siedziała na grobie. Oni z Iwanem przyjechali pół roku po jego śmierci, by załatwić sprawę spadku. Iwan został przygotować kolację w mieszkaniu ojca, a Julia udała się na cmentarz. Cześć, Julio, niespodziewanie rozległ się znajomy głos. Julia odwróciła się i zobaczyła swoją matkę, stojącą niedaleko ławki, na której siedziała. Wyglądała na starszą, chudą i wyczerpaną. Cześć. Słyszałam, że Leszek zmarł, ludzie opowiedzieli. Czasem przychodzę na jego grób, skarżę się na życie. A ty tu siedzisz. Pół roku minęło, więc przyszłam go odwiedzić. A Jurek mnie porzucił. Nazbierał długów, teraz je spłacam. Nie mam gdzie mieszkać, mieszkam u babci. Pomagam jej w gospodarstwie i pracuję, wszystkie pieniądze idą na spłatę kredytów. A ty, jak widać, wkrótce urodzisz. Och, z tymi dziećmi to same kłopoty. Może jeszcze pożałujesz. Nie będę żałować. Nie jestem taka jak ty. Będę dobra i kochająca jak ojciec, a ty tylko cierpienie przynosiłaś. Ale jestem matką, nie zapomnij, i musisz się mną opiekować. Oddaj mieszkanie ojca. W końcu byłam zamężna i w nim mieszkałam przez jakiś czas, mam do niego prawo. Nic ci nie jestem winna. Jestem winna tylko swojemu mężowi i przyszłemu dziecku. A ty idź i żyj tym życiem, na które zasłużyłaś. To twoja ostatnia szansa. Julia wstała z ławki i minęła kobietę, która nazywała się jej matką. Dziecko w brzuchu zaczęło mocno kopać. Julia już wiedziała, że będzie mieć córkę i zaczęła gładzić brzuch. Wszystko będzie dobrze, moja mała. Mama cię już bardzo kocha i nigdy nie pozwoli, by cię skrzywdzono. A kobieta, która ją urodziła, patrzyła za nią, ale nigdy nie stała się prawdziwą matką.